Ale to już dawno temu w sumie. Ale kurde, ale że Simple do Liquid? Kurde, taz wjechał. No nie no. Taz wjechał. A to tego karambit dzisiaj z nim wygrałem, nie? Tylko że później go przegrałem, bo później walczyłem po raz kolejny. JJ, kurczę, piąteczka. Ale słuchajcie, ja już się dzisiaj Taza nie boję. To już, słuchajcie, to jest koniec dominacji Taza na Bestpocie. No. To jest koniec dominacji Taza. Gdzie jest mój skin, który wrzuciłem? O, teraz mi dodało. Tylko że to już trochę za późno chyba. Ale mam 27% teraz, słuchajcie, porobimy Taza tak, żeby on się poczuł tak, jak ja się czułem, nie? Tak się poczuje Taz w tym momencie, tak jak ja się czułem, kiedy z nim grałem zawsze. To musi być zwycięstwo, słuchajcie. Ten karambit Urban Mask dzisiaj go rozdaje subom, mówię wam. Ten karambit dzisiaj idzie na giveaway dla subów. Ten, o ten co tutaj jest. Oczywiście jak go wygram, nie? Ale ten leci do subów, jak go wygram. Dokładnie. Nie, już teraz nie wjadę tym, kurde, bo nie zdążę. Nie dodam już w ogóle do tego, do tej puli, to lepiej nie ryzykować, nie? Let me know. Jow, piąteczka do ciebie za suba, dzięki serdeczne, chociaż to jest pierwszy miesiąc piszę, ale przecież jest dłużej. Patrzcie na to, 27%, to jest w końcu moje zwycięstwo. To jest w końcu moje zwycięstwo! Tak jest! Tak jest! Koniec dominacji tyrana! Koniec dominacji tyrana! Powiedziałem wam, że ta kosa leci do was i ta kosa leci do was! Tak jest! Kochani, to jest koniec dominacji tyrana, skarbi. Cieszymy się! Musimy się radować, bo to jest koniec dominacji tyrana! Tak jest! Rekt! Koniec! Koniec! Zrobiłem to! Na streamie to zrobiłem nawet. Widzieliście to, widzieliście to, porobiony! Ale było. Ale było, nie? Ale było. Kota mi obudziłeś. Kurde, no wybacz, ale w takiej sytuacji trzeba się radować, nie? W takiej sytuacji trzeba się radować. I dzisiaj Taz powiedział pewną ważną rzecz. On powiedział: Izak, teraz odpuść. Wygrałeś, to odpuść. I ja chyba teraz odpuszczę. Przynajmniej na jakiś czas. Mam dla was kostkę, drodzy subskrybenci, to fajną. Od Taza, to prezencik od Taza. Dziękuję ci serdecznie, Wiktor. Udało mi się ogarnąć kostkę od mojego przyjaciela Wiktora, którą wam rozdam dzięki temu. Także widzicie, jak fajnie. Będzie kostka na giveawaya dla subów. Dzięki Tazowi, dziękuję ci bardzo, drogi przyjacielu. <laughs> No. No. Wspaniale. Także sobie później zrobimy jakiegoś giveawaya dla subków, ale to dopiero później. No i cóż, i chyba idziemy giercować.